Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym tagu na moim kanale. Będzie to 30 pytań z gier wideo. A ten tag w takiej formie jeszcze na YouTubie się nie pojawił, chociaż ja wszystkie tutaj obecne pytania, znaczy wszystkie <laughs> pytania, które pojawią się w tym filmiku, wzięłam i przetłumaczyłam z 30 Day Video Game Challenge z Tumblra, także ludzie na Tumblrze już robili ten tag, ale ja jestem bardziej aktywna na YouTubie niż na Tumblrze, więc tak, odpowiem na te pytania tutaj. I treść wszystkich pytań znajdziecie w opisie. Jakbyście mieli również na nie ochotę odpowiedzieć w formie filmu czy jakiejkolwiek innej, to zapraszam serdecznie. A więc tak, już zacznijmy. 30 pytań z gier wideo. Pytanie numer 1 to jaka była Twoja pierwsza gra kiedykolwiek? Więc moją taką pierwszą, najpierwszą grą, w którą kiedykolwiek grałam, był Saper, w którego grałam razem z sekretarką mojego dziadka. Do dzisiaj mam do tej gry przeogromny sentyment. Uważam, że ona jest po prostu nieproporcjonalnie wręcz wciągająca do tego, jak bardzo jest prosta, ale w gruncie rzeczy najprostsze gry są najbardziej wciągające, więc tak, moją pierwszą grą kiedykolwiek był Saper. Pytanie numer 2. Jaka jest Twoja ulubiona postać? I to jest właśnie problem ludzi, którzy grają w dużą ilość gier, ponieważ spotykają na swojej drodze całą masę różnych fajnych postaci, które serio dają się lubić i można je podziwiać z wielu naprawdę różnych aspektów, więc i tak, ja również dzielę ten problem, ponieważ lubię naprawdę masę różnych postaci. A natomiast po długich przemyśleniach zdecydowałam, że na ten moment moją ulubioną postacią z gry będzie Cassandra Pentaghast z Dragon Age 2, która ma się pojawić jako towarzyszka i jako postać do romansowania w Dragon Age Inquisition. I w zasadzie o tym fakcie, że tak powiem, przesądziło to, że to jest jedyna postać, o jakiej kiedykolwiek prowadziłam vloga, więc jeżeli ktoś z Was jest chociaż cząstkowo zainteresowany Cassandrą, a jest fanem Dragon Age'a i ma bloga na Tumblrze, to zapraszam serdecznie na cassandragonastab.tumblr.com. Tak, tam jest wszystko to, co wymienione, wszystko to, co mi się w tej postaci podoba, więc zapraszam serdecznie. Pytanie numer 3. Która gra jest według Ciebie najbardziej niedoceniana? Więc powiedzmy, jest taki problem o tyle, że ja gram raczej mainstreamowe gry, które i każda z nich ma jakieś swoje grono fanów, zwolenników, przeciwników, także powiedzmy to są normalne pozycje. Natomiast powiedzmy, że uważam, że The Longest Journey i BioShock powinny mieć znacznie większe grono odbiorców i powinny być, że tak powiem, powinny mieć znacznie, znacznie większą grupę fanów niż mają w tej chwili, no bo naprawdę na to zasługują, no a jest tak jak jest, więc myślę, że te gry są według mnie najbardziej niedoceniane.
Pytanie czwarte. Jaka jest Twoja gra typu guilty pleasure, czyli powiedzmy taka gra, w którą lubię grać, a niekoniecznie lubię się chwalić tym, że w nią gram. I myślę, że to będą Simsy. Simsy właśnie są grą, do której ja lubię wracać, nie za często, ale lubię. Przy czym ja w większości, we wszystkich przypadkach, kiedy gram w grę i dobrze się bawię, to absolutnie nie mam wyrzutów sumienia z powodu tego, że mogłabym robić coś innego w tym czasie, a mogłabym właśnie zrobić coś ze swoim życiem, a nie siedzieć i grać. Nie, nie mam właśnie takiego w ogóle poczucia straty czasu, bo po prostu dobrze się bawi i to się liczy, a nie to, że mogłabym wynajdywać kolejny pierwiastek w tym czasie, kiedy gram. Natomiast właśnie jak gram Simy, co jest powiedzmy fajnym procesem, chociaż po dłuższym czasie nieco wkurzającym, właśnie zaczęłam się zastanawiać, a no tak właściwie mogłabym chociaż grać w jakąś sensowniejszą grę z fabułą niż te Simsy, a właściwie to bym mogła zrobić coś ze swoim życiem, zamiast robić coś z życiem Simsów, no i właśnie tak to u mnie wygląda po prostu. Lubię wracać do Simów, lubię grać w Simsy, ale właśnie <laughs> źle się czuję grając w te Simsy, więc tak to wygląda. Pytanie piąte. Postać z gry, którą najbardziej przypominasz lub którą chciałabyś przypominać, więc był taki jeden moment, jak grałam w BioShocka Infinite, że Elizabeth powiedziała dokładnie to, co ja sobie przed momentem pomyślałam i to było, no, że powiem, super, nigdy wcześniej mi się coś takiego nie zdarzyło, tak było, jej, Elizabeth, nawet tak, bratnia, <laughs> growa bratna dusza i tego typu, natomiast no, nie chciałabym być tak jak ona, ponieważ ona miała naprawdę przerąbane życie i no absolutnie nie, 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 po prostu nie. Natomiast jeżeli chodzi o postać właśnie, którą chciałabym przypominać, to chciałabym przypominać Morrigan z Dragon Age'a, ponieważ ona jest silną postacią kobiecą, dosyć niezależną. Nigdy jej się tam za bardzo nic nie działo właśnie dzięki temu, że była dosyć zaradna. Uważam, że jej filozofia życiowa w niektórych kawałkach była naprawdę mądra i sensowna i no to mi się podobało. Po prostu uważam, że to była bardzo fajna, fajna postać, którą w zasadzie chciałabym przypominać. Jedyne, co mi się w niej nie podobało, to fakt, że ona biegała po zimnym lesie z cyckami na wierzchu, ale w zasadzie ona jest postacią z gry fantasy, więc powiedzmy, że ją też obowiązują jakieś zasady. Więc no, ale tak. Pytanie szóste. Najbardziej irytująca twoim zdaniem postać z gier? To będzie to Samantha Traynor z Mass Effect 3 w moim wypadku. Ona robiła różnego rodzaju komentarze po ważniejszych misjach fabularnych właśnie w Mass Effect 3 i tam było tak: ach, Shepard, ja czułam gniew, ja chciałam go zniszczyć, ach, Shepard, ja się przy tobie tyle uczę.
Zamknij się, babo, jesteś w wojsku, że tak powiem, zbierz swój tyłek do kupy i rób to, co masz robić, a nie mi tu jęcz. I była to bardzo irytująca postać. Ona nie dość, że Kelly Chambers była w miarę w porządku, ona tam w zasadzie nie odzywała się niepytana, nie ruszała się z CIC i była po prostu w porządku, a ta nie dość, że jęczy, nie dość, że się odzywała jak wcale, tylko koło niej przechodziłam, wcale się do niej nie odzywałam, to jeszcze właśnie miała te swoje jakieś takie <laughs> dziecięce, niedojrzałe uwagi i no wkurzała mnie bardzo. No ale powiedzmy, każda gra musi mieć taką postać, nie? Tak, pytanie numer 7. Jaka jest twoja ulubiona para z gier? I zrozumiałam, że tu chodzi o parę, którą łączą więzy romantyczne, to myślę, że na ten moment będzie to cesarzowa Jessamine Kaldwin z Lordem Protektorem Corvo Attano. Po prostu, no nie wiem, w zasadzie ich za wiele tam w grze razem nie było, no bo królowa, boże, cesarzowa ginie w ciągu pierwszych 15 minut gry, ale jakoś jak sobie tak o nich pomyślę <laughs> razem, to mi się tak fajnie robi i uważam właśnie, że taki ich romans to był właśnie bardzo fajny pomysł ze strony twórców. Właściwie taki raczej domysł ze strony fanów niż pomysł ze strony twórców, tak po prawdzie, ale uważam, że oni właśnie byli fajni. Pytanie numer 8. Jaka jest Twoja ulubiona ścieżka dźwiękowa z gier? U mnie to wygląda w ten sposób, że ja w ogóle uwielbiam ścieżki dźwiękowe jako gatunek i słucham praktycznie każdej ścieżki dźwiękowej z wszystkich gier, które przeszłam i w każdej znajduje się coś fajnego. Natomiast muszę powiedzieć, że chyba na ten moment moją ulubioną ścieżką dźwiękową jest ta muzyka z The Last of Us, obydwa albumy, które sobie zakupiłam i no muszę powiedzieć, że to było takie, powiedzmy, zaskoczenie, bo ja zwykle lubię muzykę, którą tworzy sporo instrumentów, właśnie muzyka albo orkiestrowa, albo właśnie pseudo-orkiestrowa, a no jednak ścieżkę dźwiękową z The Last of Us tworzy stosunkowo niewiele instrumentów, ale efekt i tak jest niesamowity i bardzo mi się podoba. Więc tak, The Last of Us. Taka jest odpowiedź. Pytanie dziewiąte. Jaka jest najsmutniejsza Twoim zdaniem scena w grach? Bardzo wiele gier ma dużo pojedynczych, smutnych momentów i to w zasadzie ciężko było mi ułożyć z nich ranking, ale jeżeli chodzi o właściwie serię gier, które niemal każdym swoim jakimś zabiegiem narracyjnym sprawiały, że byłam coraz bardziej smutna i które właśnie każda część sprawiała, że czułam się przez jakiś czas naprawdę bardzo źle, to myślę, że to były Bioshocki, ponieważ no Bioshocki w ogóle w założeniu opowiadają naprawdę bardzo, bardzo ponure historie. Myślałam właśnie, jak przechodziłam Bioshocka Infinite, że No ta gra będzie inna, że ona jest taka słoneczna, taka kolorowa i no będzie ładnie w ogóle. <laughs> I have never been so wrong. Bioshocki są właśnie bardzo smutnymi grami. Myślę, że za bycie właśnie przygnębiającymi tytułami to ta nagroda należy się im. Ta nagroda należy do nich. A pytanie dziesiąte. Jaki jest Twoim zdaniem najlepszy projekt rozgrywki? A więc tak, tu podam odpowiedź. Portal łamany przez Dishonored. Portal uważam, że jest świetną grą na bardzo oryginalny model rozgrywki. Powiedzmy, żadna inna gra nie wymyśliła niczego podobnego, przynajmniej nie z tej gry, w której ja grałam. Uważam, w Portal naprawdę fajnie się gra, powiedzmy, zrozumienie tego, jak te portale działają, chwilę zajmuje, ale uważam, że jest naprawdę niesamowite i naprawdę bardzo zajmujące. Natomiast jeżeli chodzi o Dishonored, to właśnie Dishonored udoskonaliło znany już właściwie model walki, skradania się i bardzo im fajnie to wyszło i to naprawdę jest, w tą grę bardzo fajnie się gra, jest to bardzo satysfakcjonujące, więc tak to wygląda. Pytanie 11. Jaka jest Twoja platforma do grania? Ja gram na PlayStation 3, na PC, na PlayStation Portable i na komórce z Androidem. Wkrótce planuję sobie kupić PlayStation 4, więc ogólnie no Sony rządzi. Pytanie 12. Która gra Twoim zdaniem zasługuje na znacznie większą publiczność niż ma w tym momencie? To w zasadzie już odpowiedziałam na to pytanie, ale no, myślę, że największy potencjał na to, żeby mieć większą publiczność, ma właściwie The Longest Journey, ponieważ ono jest takie bardziej od tego Bioshocka przystępne. Powiedzmy, historia jest trochę bajkowa, miejscami trochę naiwna, ale gra właśnie no, fabularnie mimo wszystko nie jest trudna, nie jest trudna też gameplayowo i uważam właśnie, że The Longest Journey ma potencjał, żeby zdobyć większą publiczność. Gdyby powiedzmy była odnowiona wersja HD, bo to mimo wszystko liczba ludzi, którzy się interesują takimi trochę starszymi grami, jest mocno ograniczona jednak. Pytanie 13. W jaką grę grałaś więcej niż 5 razy? Więcej niż 5 razy grałam w trylogię Mass Effect i Tomb Raider Anniversary. Pytanie 14. Co przedstawiała Twoja ostatnia growa tapeta? Tapeta, którą obecnie mam ustawioną u siebie na komputerze, to jest ta, którą właśnie widzicie. Ona przedstawia Pałac Cesarski w Dunwall z Dishonored. Pytanie 15. Pokaż screeny z gry, w którą ostatnio grałaś. Więc teraz obecnie równolegle przechodzę dwie nowe dla mnie gry i jest to Assassin's Creed 4 Black Flag, to jest screen, i Uncharted 3 Drake's Deception, to jest kolejny screen, więc tak, teraz przechodzę obecnie te dwie rzeczy, więc macie te dwa screeny.
Pytanie 16. Jaka jest Twoim zdaniem gra z najlepszymi cutscenkami? The Last of Us, myślę. Cutscenki w tej grze wyglądają praktycznie jak film live action i są naprawdę piękne i niesamowite, biorąc pod uwagę to, że to w dalszym ciągu mimo wszystko jest gra wideo, a nie film. Pytanie 17. Kto jest Twoim ulubionym antagonistą? Więc moim ulubionym antagonistą jest w zasadzie taki stereotypowy do bólu, typowy czarny charakter, ale właśnie w swojej klasyczności niesamowity. Moją ulubioną antagonistką jest GLaDOS z Portala. Uważam, że kreacja tej postaci jest naprawdę niesamowita. Jest to przecież postać, która w zasadzie nie ma ciała, nie ma twarzy i przez większość czasu operuje wyłącznie swoim głosem i uważam, że jest naprawdę genialna. Wspaniały czarny charakter. Pytanie 18. Kto jest twoim ulubionym protagonistą? Więc tak po podsumowaniu czasu, z którym protagonistą, z której gry spędziłam najwięcej czasu, stwierdzam, że moją ulubioną protagonistką jest Lara Croft, która się pojawiła stanowczo, z którą po prostu spędziłam najwięcej czasu, no i którą lubię od praktycznie czwartego, piątego roku życia, więc jest ze mną najdłużej. Pytanie 19. W jakim miejscu, w której grze chciałabyś mieszkać? Więc tak, mam takie trzy miejsca, w których, zakładając, że one byłyby prawdziwe, które chciałabym odwiedzić i byłoby to jakieś miasto w Stark z The Longest Journey, czyli de facto jakieś miasto w naszej przyszłości. Bardzo bym chciała zobaczyć, jakby się wtedy żyło. Cytadela z Mass Effect, ponieważ ona od pierwszej części jako miejsce totalnie mnie <laughs> zachwycała i po prostu bardzo bym chciała zobaczyć na własne oczy, jak taka cytadela naprawdę by wyglądała. I jeszcze Rapture z Bioshocka, ponieważ no Art Deco, te światła i w ogóle miasto na dnie oceanu to brzmi super. Przy czym tak, po dłuższym zastanowieniu w Stark jest dosyć spory problem z prywatnością. Wiele korporacji dyktuje swoim klientom, co mają robić i powiedzmy to nie jest zbyt sympatyczne. Jeżeli chodzi o Rapture, to jak już wejdziesz do Rapture, to z niego nie wyjdziesz, a ja bym po pierwsze zaciekałabym się, jakbym miała siedzieć przez dłuższy okres czasu w jednym miejscu, bo po prostu nosi mnie, kiedy jestem zmuszona nie opuszczać swojego miejsca zamieszkania przez dłuższy czas, a po drugie nie jestem jakąś jednostką szczególnie wybitną, więc pewnie skończyłabym w Pauper's Drop, zostałabym splicerem, a potem któryś z protagonistów by mnie zabił, co jest niefajną wizją, więc myślę, że ostatecznie moją odpowiedzią na to pytanie moja odpowiedź na to pytanie brzmi Cytadela z Mass Effect, ponieważ jest niesamowitym miejscem, panuje tam względna wolność, tylko ewentualnie tam na koniec zostałabym zeżarta przez żniwiarzy Zostałabym zeżarta przez żniwiarza, ale to w zasadzie byłaby dobra śmierć, jak na mieszkanie w takim fajnym <laughs> miejscu. Może o czym ja myślę. Tak. Dalej, pytanie 20. Jaki jest Twój ulubiony gatunek? Ja w zasadzie nie mam swojego ulubionego gatunku gier. Ja po prostu jak słyszę, że gra jest dobra i warto w nią zagrać, to po prostu ją kupuję i się nie zastanawiam nad tym, czy mi podpasuje, no bo tak, nie lubię gier logicznych, ale gram w Portala, który jest zarąbisty. Nie lubię strzelanek pierwszoosobowych, ale gram w Bioshocka, który jest zarąbisty, więc staram się nie uprzedzać, ale jak właśnie tak patrzę na swoją kolekcję gier, to większość z nich jest trzecioosobowymi grami akcji, więc myślę, że to jest moja odpowiedź. Pytanie 21. Jaka jest gra z najlepszą Twoim zdaniem fabułą? BioShock Infinite, prosta odpowiedź. Niesamowita opowieść, niesamowicie opowiedziana i jest po prostu wow, wow, wow. Do dzisiaj pamiętam, jak mi mózg przemieliło, jak doszło do zakończenia w tej wow, po prostu niesamowita fabuła. Pytanie 22. Sequel, której gry najbardziej Cię rozczarował? Będzie to Tomb Raider The Angel of Darkness. Ja bardzo długo nie miałam swojego Tomb Raidera, no i w końcu postanowiłam sobie uzbierać pieniądze na kolejnego, który miał akurat wyjść. Właśnie to był Tomb Raider The Angel of Darkness. Ja uzbierałam te pieniądze, kupiłam sobie tą grę, ale byłam bardzo zła po premierze. W ogóle najpierw wydawało mi się, że po prostu nie umiem grać w tę grę, a potem stopniowo do mnie docierało, że ta gra jest po prostu źle zrobiona. I no, do dzisiaj jest to mój najmniej ulubiony Tomb Raider. Nie lubię tej gry i staram się ją przechodzić jak najrzadziej. W zasadzie chyba przeszłam ją jeden raz, tak od początku do końca, tak mi się wydaje. Nie lubię tej gry, nie podoba mi się. Pytanie 23. Jaka jest gra z najładniejszym Twoim zdaniem stylem graficznym? Pół mainstreamowa, pół indie gra tytułem Podróż, tytuł ekskluzywny na PlayStation 3. Piękna gra, naprawdę piękna. I właśnie przez to, że jest taka piękna, jest tak niesamowicie oryginalna i w ogóle uwielbiam tę grę, <laughs> uwielbiam tę grę, uważam, że jest niesamowita. Tak, pytanie 24. Jaki jest Twój ulubiony klasyk? No to będą to stare Tomb Raidery, które myślę, Tomb Raidery, które pomimo tego, że są grami już starymi, one w zasadzie tylko się wydają brzydsze, bo one nie straciły nic ze swojej grywalności. To są nadal świetne gry, przy których można się świetnie bawić.
No i jeszcze będzie najdłuższa podróż The Longest Journey, o której wspominam cały czas. Uważam, że to jest naprawdę super niesamowita gra, która no już ma swoje lata. Pytanie 25. Gra, w którą planujesz zagrać. Tak, ja już mogę Wam tą grę nawet pokazać, ponieważ ją mam, ale nie mam na czym w nią grać. Jest to Infamous Second Son, edycja specjalna. To jest <laughs> zdecydowanie najbardziej impulsywny zakup, którego dokonałam w ciągu ostatnich paru lat. Kupiłam grę na konsolę, której jeszcze nie mam. No powiedzmy, i tak ją uwzględniałam w swoim budżecie, ale po prostu parę tygodni szybciej niż się spodziewałam. Więc tak, gra, w którą planuję zagrać wkrótce, to jest Infamous Second Son. Aha. Pytanie 26. Która gra ma Twoim zdaniem najlepszy voice acting, najlepszy dubbing? Jest to trudne pytanie, ponieważ jak już jakaś gra ma dobry dubbing, to te wszystkie, wszystkie gry mają dobry dubbing mniej więcej na tym samym poziomie. Ale powiedzmy, że są aktorzy, którzy jak się pojawią w obsadzie jakiejś gry, to moim zdaniem potrafią tą grę <laughs> wynieść na znacznie wyższy poziom. I to jest po pierwsze moja ulubiona właśnie voice aktorka Jennifer Hale, którą możecie znać z gry Bastille w Kotorze, pani Commander Shepard w trylogii Mass Effect, Rosalind Lutece z Bioshocka Infinite i wielu, wielu, naprawdę wielu innych. Jest to kobieta, która moim zdaniem ma niesamowitą barwę głosu, jest bardzo, bardzo dobrą aktorką. W wielu przypadkach w ogóle bym jej nie poznała, gdybym nie wiedziała, że to jest ona i <laughs> gdyby się ona kiedyś do mnie odezwała w prawdziwym życiu, to bym chyba zemdlała, bo po prostu uwielbiam jej głos. No i oprócz tego moim ulubionym voice aktorem jest Troy Baker, którego na pewno kojarzycie, ponieważ został niedawno okrzyknięty głosem 2013 roku, ponieważ jest głosem Joela w The Last of Us, jest głosem Bookera w BioShock Infinite, jest głosem Jokera w Batman Arkham Origins, jest głosem i twarzą Delcina Rowe z Infamous Second Son. Odwalił, jest w masie gier i jest naprawdę bardzo dobrym aktorem i uwielbiam jego głos. Jego głos jest niesamowity. I na tyle, ile mogę wywnioskować z wywiadów, które czytałem, które słucham, jest naprawdę fajnym człowiekiem, który nie dość, że właśnie ma ładny głos i użycza tego głosu postaciom, to jeszcze w te gry gra, co nie jest zbyt częstym przypadkiem wśród właśnie aktorów dubbingujących, którzy zwykle powiedzmy po prostu użyczą swojego głosu i więcej z produkcją nie chcą mieć wiele wspólnego, to właśnie on jeszcze w te gry gra. A poza tym jest jeszcze bardzo przystojny.
Naprawdę bardzo mi się podoba. Uwielbiam go, uwielbiam gościa, uważam, że jest naprawdę super. Pytanie 27. Najbardziej epicka Twoim zdaniem scena w grach? Nie ma jednej sceny, którą uważałabym za bardziej epicką od wszystkich innych, ale tutaj moją odpowiedzią byłaby większość scen z Uncharted 2 i z Uncharted 3, ponieważ zawsze jak gram w którąś z tych gier, to adrenalina z miejsca mi skacze i w ogóle to, co się dzieje na ekranie, jest tak absurdalnie niesamowite, tak absurdalnie właśnie epickie, że no myślę, że zasługuje na to, by być odpowiedzią na to pytanie. Pytanie 28. Twój ulubiony deweloper. Jeżeli chodzi o studio, które mnie jeszcze niczym do siebie nie zraziło, to będzie to Red Thread Games, czyli małe, niezależne studio Ragnara Tornquista, pracujące obecnie nad Dreamfall Chapters, czyli kolejną grą z serii sagi najdłuższej podróży i są po prostu tak totalnie przyjemnymi, miłymi ludźmi, przynajmniej się takimi wydają na social mediach, że to jest coś bardzo fajnego i niewątpliwie zagram, Boże, na pewno zagram w Dreamfall Chapters, jak i w ich ten nordycki horror Draugen. Wydaje mi się, że odwalają naprawdę kawał dobrej roboty i trzeba to docenić. Pytanie 29. Gra, po której się nie spodziewałeś, że ją polubisz, ale skończyło się na tym, że ją uwielbiasz. Bardzo prosta odpowiedź: Bioshocki. W ogóle się nie spodziewałam, że to jest gra, która mogłaby mi się w jakikolwiek sposób spodobać, a teraz to jest miłość do grobowej deski, więc stanowczo to, chociaż muszę przyznać, że też nie spodziewałam się, że tak mi się spodoba Mass Effect, ponieważ ja nie lubię, w zasadzie do tej pory nie lubię takiego typowego science fiction, a Mass Effect jakoś mi się bardzo podoba, więc tak to już jest. Oraz pytanie 30, ostatnie najtrudniejsze pytanie 30, które mi się absolutnie nie podoba, to jest: jaka jest twoja ulubiona gra wszechczasów? Ja gram w tyle różnych gier, podoba mi się tyle różnych fajnych gier, że po prostu nie potrafię wybrać z nich tej jednej, która by mi się podobała najbardziej. Uwielbiam naprawdę wiele różnych serii. Tutaj sobie zapisałam 6, które są takimi już powiedzmy są na podium i właśnie z tych 6 nie potrafię wybrać tej mojej ulubionej. Tak powiedzmy ich miejsce na piedestale zmienia się w zależności od tego, powiedzmy, która gra jest najbliżej do premiery kolejnej części, o której jest największa mowa w mediach, ale no, powiedzmy te wszystkie gry są moimi jednakowo ulubionymi seriami, więc tak, seriami, bo nawet z tych serii nie potrafię wybrać pojedynczych gier, które lubiłabym najlepiej. Więc zaczynając od tej, która jest ze mną najdłużej, po tą, która jest najnowsza w tym składzie, są to Tomb Raidery, jest to saga The Longest Journey, jest to trylogia Mass Effect, są to gry Dragon Age, są to Bioshocki oraz jest to The Last of Us.
A tak, i to już odpowiedziałam na wszystkie pytania z tego taga. Zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście Wy również nagrali swoje odpowiedzi do tych pytań i dali mi znać, jeżeli coś takiego zrobicie, czy to w komentarzu, czy to gdziekolwiek indziej, bo bardzo chętnie sobie coś takiego obejrzę. Jestem pod tym kątem <laughs> typową dziewczyną i uważam, że takie tagi bardzo fajnie się ogląda. Więc no i to wszystko dzisiaj ode mnie. Na razie!